Baronski kanał onlygamespl, witacie w kolejnej recenzji na kanale, tym razem Horizon Chase dwa, czyli bardzo fajne arcade'owe wyścigi, które myślę, że nie są jakoś mega popularne, natomiast ja zawsze na tego typu ciekawe gry staram się zwracać waszą uwagę, no bo przecież mamy zalew tysięcy, jeśli nie setek tysięcy chłamowatych produkcji, które zalewają Steama, platformy sieciowe, konsolowe, więc myślę, że jeśli coś takiego udaje się wyłowić ciekawego, no to warto podjąć temat takich tytułów na moim kanale. No i Horizon Chase dwa to jest oczywiście kontynuacja pierwszej części, która najpierw wiele lat temu ukazała się na komórkach, natomiast później została przeportowana również na konsolę. Recenzję pierwszej części mogliście oglądać na moim kanale około dwa lata temu. Ja tam bardzo ją chwaliłem, bo bardzo przypadły mi te wyścigi do gustu, one nawiązywały swoim klimatem, czy też w sumie modelem jazdy, albo tym, jak się tutaj sceneria przesuwa, do takich tytułów jak chociażby Top Gear ze S N E S-a, Lotus z Amigi, czy być może nawet troszeczkę do Super Hang On z Segi Mega Drive, czy Outruna, tej klasycznej pierwszej części. No i mnie ta gra bardzo się podobała wtedy, ja wystawiłem pierwszej części osiem i pół na dziesięć. No i byłem bardzo ciekaw, co twórcy zaserwują nam przy okazji dwójki, która miała przede wszystkim dowieść dużo lepszą oprawę graficzną, chociaż też w takim minimalistycznym stylu, bo jak już oglądacie gdzieś tam w tle fragmenty gameplayu, no to pewnie zwróciliście uwagę, że na jakieś wodotryski tutaj nie ma co liczyć. To nie jest gra, która będzie korzystać z jakichś tutaj najnowszych platform tych konsol nowej generacji. To ma być tytuł, który dalej da się odpalić na wszystkich właściwie platformach dostępnych na rynku. Natomiast ewidentnie widać tutaj przeskok jakościowy, jeśli chodzi o oprawę graficzną. Natomiast parę zmian twórcy również zapowiadali, nawet i w samym gameplayu, więc przyjrzymy się temu wszystkiemu. No i zobaczymy, czy druga część przynajmniej dorówna jakości jedynki, no bo jeśli tak będzie, no to pewnie warto będzie też po nią sięgnąć. Nie udało się ją kupić w przecenach Black Friday'owych za około pięćdziesiąt siedem złotych, natomiast standardowa cena to jest ponad stówka. Ja kupowałem wersję na P S pięć cyfrową, bo niestety tylko taka jest dostępna, a szkoda, bo jak dobrze wiecie, ja jestem fanem pudełek i zdecydowanie bardziej wolałbym sobie kupić wersję pudełkową. Natomiast jeśli już gra jest dostępna wyłącznie w cyfrze, a jest dobra, co wam za chwilę pokażę, no to też takie tytuły staram się dodawać gdzieś do swoich kolekcji, chociaż staram się to robić właśnie zazwyczaj na przecenach. No moje zdanie znacie na temat cyfrowych gier, więc nie będę się tutaj powtarzał. Natomiast przejdźmy już do najważniejszego, czyli recenzji Horizon Chase dwa. Przyjrzyjmy się temu tytułowi, rozbierzmy go na czynniki pierwsze, no i zobaczymy sobie wspólnie na sam koniec, czy warto po niego sięgnąć. Zapraszam. Przede wszystkim myślę, że warto zacząć od tego, że pod względem gameplayu ten tytuł niespecjalnie różni się od pierwszej części. Jeśli mieliście styczność właśnie z jedynką, no to pewnie od samego początku poczujecie się tutaj jak w domu. Oczywiście widać na samym wstępie lepszą oprawę graficzną, natomiast model prowadzenia samochodu jest praktycznie taki sam jak w jedynce i myślę, że to należy uznać za plus, no bo ja tutaj nie oczekiwałem jakiejś wielkiej rewolucji. Tamten model jazdy sprawdził się bardzo dobrze. Tak naprawdę twórcy się skoncentrowali na tym słynnym modelu pod tytułem więcej, ładniej i lepiej, jak to w sequelach bywa. No i myślę, że pod tym kątem nie ma się o co tutaj specjalnie przyczepić. Jeśli nie graliście w pierwszą część, no to spieszę wam donieść, że model jazdy jest oczywiście czysto arcade'owy. Zresztą cała gra jest arcade'ówką, czyli trochę przypomina gameplayem to, co pamiętamy z tych automatów arcade gdzieś z lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych, chociażby właśnie z Outruna czy Top Gear. No, były to tytuły, które były dość podobne w swych założeniach, no i tutaj myślę, że pod kątem modelu jazdy bardzo można przyrównać ten tytuł właśnie do tamtejszych produkcji. Nie ma tutaj takich klasycznych power slide'ów, więc jeśli ktoś liczył na to, że będzie miał tutaj poślizgowy model jazdy, na przykład w stylu Outruna dwa czy też Outruna Coast to Coast, no to nic takiego tutaj nie ma miejsca. Właściwie tutaj skręca się samochodami w bardzo prosty sposób, wystarczy wychylać gałkę na lewo i prawo i chodzi tutaj tak naprawdę o odpowiedni timing, żebyśmy odpowiednio dobrze wchodzili w zakręty w odpowiednim momencie. No a jeśli nie wyrabiamy się po prostu na zakręcie, jeśli widzimy, że on jest zbyt ostry, no to wystarczy tak naprawdę w większości przypadków odpuścić gaz. Nawet niespecjalnie trzeba moim zdaniem w tej grze hamować. Ja praktycznie hamulca nie używałem, praktycznie cały czas dusiłem gaz do dechy, natomiast w takich newralgicznych momentach, kiedy miałem do czynienia z bardzo ostrymi zakrętami, po prostu puszczałem lekko gaz i to wystarczało. Oczywiście cały gameplay jest oparty na ściganiu się, więc mamy za zadanie przedrzeć się na pierwsze miejsca. Startujemy z dwudziestego. Już na samym wstępie można się pokusić o dobry start, odpowiednio tutaj manewrując gazem i tutaj możecie zwrócić uwagę, że w prawym dolnym rogu jest taki pasek specjalny i musimy się zmieścić gazując na tym białym polu, żebyśmy dobrze wystartowali, natomiast później to już jest czysta arcade'ówka. Mijamy po drodze te wszystkie samochody i zwróćcie też uwagę, że na trasie poumieszczano takie specjalne niebieskie tokeny i one tutaj pełnią rolę znajdziek. To znaczy nie są oczywiście obowiązkowe, żebyśmy tutaj przeszli kampanię, natomiast myślę, że to jest dodatkowy plus, dlatego że oprócz samego ścigania się warto też na to zwracać uwagę. No i jeszcze mamy też na samych trasach czasami odłamki nitro, to znaczy właściwie startujemy z potrójnym nitro i widać to w lewym dolnym rogu ekranu. Możemy używać tego przyspieszenia w odpowiednich momentach, natomiast da się właśnie na większości tras zebrać dodatkowe nitro, no i myślę, że też warto na to zwrócić uwagę. Oczywiście jeśli będziecie wygrywać, jeśli będziecie zajmować pierwsze miejsca, to będziecie też zdobywać kredyty, a to z kolei będzie się przydawało chociażby do zakupu nowych skórek czy też skinów dla naszych samochodów, bo oczywiście co prawda odkrywamy nowe samochody wraz z zaliczaniem kolejnych krajów w tym głównym trybie World Tour, natomiast jeśli chcielibyście wprowadzić nowe warianty kolorystyczne, to raz, że trzeba właśnie zdobywać kredyty, a dwa, jeszcze odwiedzić inne tryby rozgrywki dostępne w grze. Natomiast czy weźmiecie ten główny World Tour, który polega tak naprawdę na tym, że przedzieramy się po sześciu różnych państwach, no oczywiście każde ma tam swoje e, miasta takie mniejsze, podzielone na pomniejsze trasy. Natomiast na samym początku zwróciłem też uwagę na to, że jeśli chodzi o zawartość tego głównego trybu, to jest ona skromniejsza niż w jedynce i myślę, że jeśli miałbym się do czegoś przyczepić w Horizon Chase dwa, to właśnie do żywotności. To znaczy pierwsza część oddawała nam do dyspozycji łącznie dwanaście państw, po których mogliśmy się przemieszczać, no i tych tras naprawdę było sporo, natomiast tutaj mamy o połowę mniej. No i tak się od razu zacząłem zastanawiać, czy to przypadkiem nie dlatego, że twórcy celowo podzielili zawartość na dwie części, żeby zaraz nas tutaj zarzucić jakimiś D L C-kami płatnymi, no i zupełnie mnie nie zdziwi, jeśli tak właśnie będzie w najbliższej przyszłości. Natomiast z drugiej strony te sześć państw to też nie jest tak mało, no każde jest podzielone na trzy miasta, a one z kolei na trzy cztery trasy, najczęściej trzy takie wyścigowe i jedna w formie czasówki. Mimo wszystko to nie jest tak mało, no wystarczająco powiedziałbym, natomiast jeśli porównujemy to do pierwszej części, to widać tutaj trochę obniżkę formy, a raczej obniżkę zawartości względem właśnie pierwszej części. Na szczęście jeśli chodzi o gameplay, to tutaj nic się nie zmieniło i dalej jest to ta słynna taka natychmiastowa arcade'owa rozgrywka. Coś na zasadzie, że bardzo łatwo jest rozpocząć, czyli easy to learn, ale hard to master, czyli oczywiście ciężko jest to wymasterować, bo oczywiście pierwsze dwa państwa są pewnego rodzaju rozgrzewką. Mamy tam dość takie szerokie trasy, bardziej podziwiamy widoczki. Myślę, że nie sprawi tutaj nikomu większych problemów wygrywanie na tych trasach, to im dalej w las, tym robi się coraz trudniej. Mamy coraz bardziej kręte trasy, ale też węższe, czyhające niebezpieczeństwa na poboczach, które nas bardzo łatwo mogą spowolnić. No i nawet to zbieranie znajdziek, o których wam wspominałem, również staje się coraz trudniejsze w dalszej części kampanii. Co ciekawe, zrezygnowano tutaj z systemu paliwa, bo mieliśmy coś takiego w pierwszej części, że też zbieraliśmy takie specjalne z kolei czerwone tokeny na wielu trasach, które dodawały nam paliwa, bo zwłaszcza w dalszej części kampanii no nie byliśmy w stanie właściwie zaliczyć tras, jeśli nie zebraliśmy tego paliwa po drodze, natomiast tutaj zupełnie o tym zapomniano. Może i dobrze tak naprawdę, bo tych tokenów i tak jest sporo do zbierania właśnie w formie tych znajdziek, a te czerwone znajdźki symbolizujące paliwo, no w jedynce bardziej mnie już później frustrowały niż bawiły. No i myślę, że też warto jeszcze dodać, że w grze mamy taki oddzielny tryb turniejów, gdzie właściwie to jest to samo co w World Tour, tyle tylko, że mamy tutaj trzy ligi podzielone tam na jeszcze kilka eventów. Każdy z tych eventów to jest tak naprawdę paczka składająca się z czterech mniejszych wyścigów, które oczywiście doskonale znamy z trybu World Tour, więc w sumie jest to taki trochę recycling, natomiast myślę, że i tak warto do niego później podejść, bo tylko zaliczenie tego trybu pucharowego odblokuje Wam dostęp do niektórych skórek samochodów w kampanii głównej. Jeśli tego nie zrobicie, no to nie będziecie w stanie, choćbyście mieli bardzo dużo kredytów, zakupić niektóre właśnie skiny, a myślę, że to są właśnie te najfajniejsze malowania, te, do których uzyskujemy dostęp właśnie po zaliczeniu trybu pucharowego.
I to, na co jeszcze zwracam uwagę, co też robiłem zresztą w przypadku pierwszej części, to dużym plusem jest to, iż można na jednej konsoli zagrać w trybie tym głównym, czyli World Tour, nawet na podzielonym ekranie na cztery części, czyli można grać nawet w czterech graczy naraz. No, ja głównie grałem w trybie dla dwóch graczy, no i ogrywa się to bardzo fajnie, animacja oczywiście dalej jest płynna, oczywiście, że mamy trochę mniejsze pole widzenia, ale właśnie bardzo fajnie zalicza się ten tytuł w trybie kooperacji i według mnie to jest jedna z fajniejszych pozycji takich arcade'owych wyścigów dostępnych właśnie w cyfrze, które możemy ogrywać w koopie. No i na koniec jeszcze poruszę temat oprawy graficzno-muzycznej, no bo jeśli chodzi o oprawę graficzną, to pewnie już sami dostrzegliście, że dość duże zmiany tutaj wprowadzono względem pierwszej części, zmiany oczywiście na plus, bo teraz te scenerie wreszcie zyskały tutaj na jakości. W jedynce to było bardzo umowne, tak naprawdę dlatego, że gra wywodziła się jeszcze z gry komórkowej po prostu i tam nie można było pozwolić sobie na nie wiadomo jakie wodotryski, dlatego że wtedy wiele komórek zwyczajnie by klatkowało. Natomiast jeśli chodzi o część drugą, tutaj zdecydowanie już mamy więcej detali na ekranie i myślę, że te wszystkie trasy wprowadzają bardzo fajny klimat, bo jakiego państwa by się tutaj nie wzięli, to w większości przypadków mamy do czynienia z takim trochę rajskim klimatem i bardzo fajnie się te wszystkie scenerie zwyczajnie pokonuje. Natomiast jeśli chodzi o oprawę muzyczną, według mnie tutaj trochę obniżono loty względem jedynki, bo tam bardzo ciepło wspominam oprawę dźwiękową. Muzykę aż chciało się słuchać i właściwie dla niej często się odpalało ze dwa trzy wyścigi. No tutaj jest nieco słabiej, mamy dość takie bardziej standardowe kawałki, bym powiedział. Muzyka nie jest tutaj na pewno jakimś najważniejszym punktem programu i nie stanowi o jakości tego tytułu, także jeśli chodzi o to, no troszeczkę gorsza forma moim zdaniem w porównaniu z pierwszą częścią, ale i tak myślę, że jest bardzo, bardzo przyzwoicie. No i tak podsumowując już trochę to wszystko, według mnie Horizon Chase dwa to są naprawdę dobre wyścigi. Oczywiście nie wprowadziły żadnej rewolucji względem jedynki, ale myślę, że też mało kto takowej oczekiwał. Według mnie jest po prostu ładniej i lepiej, nie powiem, że więcej niestety, dlatego że żywotność jest tak naprawdę głównym minusem tej drugiej części. No trudno tutaj ukryć to, że tego kontentu jest blisko dwa razy mniej niż w przypadku właśnie Horizon Chase jeden i myślę, że twórcy niestety poszli tym modelem, że za chwilę doczekamy się płatnych dodatków, które zaleją platformy cyfrowe i zwyczajnie będziemy musieli dopłacić, żeby dostać dodatkową zawartość. Natomiast według mnie tak czy inaczej jakościowo ten tytuł zdecydowanie się broni pod kątem właśnie modelu jazdy, pod kątem tego arcade'owego klimatu. Absolutnie ja jestem na tak i jeśli wy również pamiętacie te właśnie zwłaszcza hity arcade'owe z lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych w rodzaju Outruna, Lotusa, Top Gear, pamiętacie niektóre pozycje chociażby z Amigi czy też z Super Nintendo, to myślę, że Horizon Chase bardzo, bardzo przypadnie wam do gustu. No kwestią sporną jest jeszcze to, czy ta gra powinna mieć właśnie poślizgowy model jazdy. Ja w zdecydowanej większości przypadków jestem za poślizgowym modelem, takim jaki dostarczono chociażby w przypadku Outruna dwa czy też Outrun Coast to Coast. Tam zrealizowano to naprawdę rewelacyjnie, Sega tam się mega spisała moim zdaniem. Natomiast tutaj według mnie ten model się broni, mimo tego, że on jest bardziej prosty w swych założeniach, bardziej umowny bym powiedział nawet, no to i tak się broni i kolizje też są w porządku. To znaczy, co prawda samochód nam się mocno wytraca prędkość, zwłaszcza jeśli zaliczymy pobocze, natomiast tak oczywiście powinno być. Nie jest to na pewno frustrujące, że nagle prawie że stajemy w miejscu, jak w wielu tych tytułach z przeszłości, gdzie byliśmy aż zbyt mocno karani za pomyłki. Tutaj jest zdecydowanie pod tym kątem lepiej i gra zwyczajnie bardzo fajnie przechodzi się od początku do samego końca. Jeśli miałbym wystawić ocenę Horizon Chase dwa, to byłoby to tym razem osiem na dziesięć. Według mnie to jest dalej świetna arcade'owa ścigałka, którą zdecydowanie warto kupić, zwłaszcza ci z Was, którzy pamiętają te gry właśnie z lat dziewięćdziesiątych czy osiemdziesiątych. Dla nich moim zdaniem to jest wręcz zakup obowiązkowy, natomiast przyczepię się jeszcze raz do tej zawartości. No szkoda, że jest tego mniej niż w jedynce. Szkoda, że nie zaserwowano nam jeszcze chociażby ze trzech dodatkowych państw, no i myślę, że już nie byłoby się specjalnie o co czepiać. Natomiast tak czy inaczej gra jest zdecydowanie warta sprawdzenia i jeśli lubicie arcade'owe wyścigi, moim zdaniem jest to must have dla wszystkich fanów tego typu gatunku. Także to tyle ode mnie w tej recenzji. Jak zwykle zachęcam Was również do komentowania. Pewnie znaleźli się już tacy, którzy ograli Horizon Chase dwa, bo gra jest dostępna tak naprawdę już kilka miesięcy na rynku. Ja po prostu czekałem na przecenę, żeby ją zakupić i jestem po tej przecenie zadowolony. Natomiast jeśli kupiłbym ją w pełnej cenie, no trochę miałbym mimo wszystko właśnie te mieszane uczucia związane z mniejszą zawartością niż w przypadku jedynki. Piszcie zatem, co wy myślicie o Horizon Chase dwa, a jeśli nie graliście, napiszcie, czy gra w jakimś sensie przekonuje was do zakupu po tym, co obejrzeliście, czy też na chwilę obecną byście się raczej wstrzymywali. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych recenzjach na moim kanale. Trzymajcie się.